Hi, good afternoon, almost, ladies and gentlemen. A sunny welcome from Basel, Switzerland.
Dzień dobry, cieszę się, że mnie słychać.
My name is Thusanthy Sinniah, and as a migrant myself who is specialized in international labor market in Switzerland, I'm very passionate about
Chciałam Państwa powitać z Bazylei, ze Szwajcarii. Nazywam się Thusanthy Sinniah i sama jestem migrantką, która specjalizuje się w międzynarodowym rynku pracy w Szwajcarii.
labor integration for migrants, and also this is my profession, that I work together with the cantons and also
Będę mówiła o integracji ekonomicznej dla migracji, dla migrantów. Współpracuję z kantonami, a także z organizacjami pozarządowymi, żeby ułatwić ten proces integracji dla migrantów.
NGOs to ease the process of integration for migrants in general. And this presentation is established with the collaboration of Andreas Ress, the head of Migration, Integration and Civil Rights in Baselland, Canton Baselland.
Ta prezentacja powstała we współpracy z Andreasem Ressem, kierownikiem Urzędu do Spraw Migracji, Integracji i Obywatelstwa w kantonie Basel-Landschaft, czyli w kantonie Bazylea Okręg.
So my presentation explores the key challenges first,
Moja prezentacja skupia się na głównych wyzwaniach.
what we face in Switzerland in integrating asylum seekers and other immigrants into the Swiss labor market, and using Canton Basel-Landschaft and also their communities like cities as case study.
Przede wszystkim omówię wyzwania Szwajcarii w integrowaniu osób ubiegających się o azyl i innych imigrantów z naszym rynkiem pracy. Skupię się na kantonie Bazylea Okręg, omówię kluczowych aktorów.
Let's examine how the cities and communities and the whole system collaborate together as key players.
Potraktuję to jak studium przypadków. Pokażę, jak miasta i gminy współpracują ze sobą, by realizować ten system.
Finally, I introduce an initiative, so-called Project Gastro Einstieg, an entry to the gastronomy sector.
A także omówię konkretną inicjatywę. Jest to Gastro Einstieg, czyli taki projekt umożliwiający wejście do zawodów gastronomicznych.
And before going to the introduction part, I would like to briefly
W ramach takiego wstępu chciałabym pokrótce opowiedzieć pewną historię,
touch upon a history where the immigration, labor market integration started in Switzerland.
czyli opowiedzieć o początkach
So after the World War II, Switzerland experienced a significant economic growth.
imigracji zarobkowej do Szwajcarii. Po II wojnie światowej Szwajcaria doświadczyła znacznego wzrostu gospodarczego i wtedy Szwajcaria zaprosiła Włochów i innych migrantów do swojego rynku pracy, żeby wspierała jej rozwój gospodarczy.
Therefore, we invited actually that time the Italians and other migrants to get into the labor market and help us. But then right after that, we have noticed that there are, or the country has noticed there are many challenges, not only socially, but also in the economic sector to integrate them, because one of the author that time, Max Frisch, he criticizes this as, we only invited people, we only invited a labor force, but instead the whole humanity arrived.
Ale zaraz potem okazało się, że pojawiło się wiele wyzwań, nie tylko takich krótkoterminowych, ale i długofalowych, związanych z integracją ze szwajcarską gospodarki. W latach 60. XX wieku Max Frisch krytykował fakt, że zaproszono do Szwajcarii siłę roboczą, a tymczasem do Szwajcarii przybyli prawdziwi ludzie z własnymi kulturami, troskami i sposobami bycia.
So with cultures, health, and also with their personalities, now we have to deal with that. So since then, not after, right after what he said, since then in 90s,
Some of the cantons have been undertaking numerous measures and also
I potem w latach 90. XX wieku niektóre kantony zaczęły podejmować szereg różnych środków na rzecz imigrantów, starając się ułatwić im wejście na rynek pracy, a także integrację ze społeczeństwem, tak żeby społeczeństwo szwajcarskie ich zaakceptowało.
for the immigrants to get into the labor market easily and also get into the society and being accepted by society in Switzerland. The introduction is, as my previous speakers already mentioned, very broad, in a very broad way, Switzerland provides a wide range of support to migrants to help them access sustainable employment and settle in this country.
Poprzedni mówcy i mówczynie już wspomnieli o wsparciu dla migrantów ze strony Szwajcarii. Omówiono to bardziej ogólnie. Szwajcaria zapewnia dostęp do trwałego zatrudnienia i możliwości osiedlenia się w Szwajcarii.
This achieved through actually a joint effort kind of with the federal government, cantons, municipalities, and the economy, labor market itself, and social partners.
Jak to osiągamy? Jest to wspólny wysiłek, współpraca między rządem federalnym, kantonami, gminami i samym rynkiem pracy, samą gospodarką, a także partnerami społecznymi.
It's a collaborative approach. And there are programs that each canton has different programs focusing on acquiring language skills, training, and also work experience.
Jest to podejście oparte na współpracy. Są różne projekty, każdy kanton ma inne programy, na przykład dotyczące umiejętności językowych, różne szkolenia zapewniające doświadczenie zawodowe.
And these are continuously adapted to the needs of the labor market in Switzerland.
I one są nieustannie dostosowywane do potrzeb rynku pracy w Szwajcarii.
So it's a continuous process that we learn from the previous mistakes and keep improving.
Jest to ciągły, nieustający proces. Uczymy się na naszych błędach i nieustannie wprowadzamy udoskonalenia.
The success rate of integration varies across the country, influenced by such a factor such as geography, economic condition of the cantons, and labor workforce and the market needs, and so on.
Sukces działań integracyjnych różni się w zależności od regionu kraju. Są różne czynniki, są to czynniki geograficzne, gospodarcze, struktura siły roboczej na danym rynku i potrzeby danego rynku pracy.
Smaller cantons tend to be more successful in integrating migrants into the labor market.
Niektóre kantony radzą sobie lepiej w integrowaniu migrantów z rynkiem pracy.
Smaller cities also very successful integrating migrants into the labor market than the bigger ones, according to the statistics.
Podobnie miasta mają różny poziom sukcesów. Mniejsze miasta odnoszą większe sukcesy niż te duże.
Before looking at the Basel Land as a canton, let's briefly consider the key challenges that we face in Switzerland when integrating migrants into the labor market.
Tak wynika ze statystyk. Zanim przejdziemy do Bazylei, omówię ogólne wyzwania w całej Szwajcarii związane z integracją migrantów w rynku pracy.
The main factors are the individual attribute that the migrants themselves, they bring to this country.
Pojawiają się tutaj główne czynniki.
That's a very, actually very positive, and also there are some challenges for.
Jest to to, co migranci przywożą ze sobą do naszego państwa.
So as you can read already here written in Polish,
Niektóre z tych rzeczy są pozytywne, inne prowadzą do wyzwań. Przygotowałam ten slajd po polsku, mogą go Państwo sobie przeczytać.
not only the language, lack of the language skills, but also the experience, competences, and the host country, which means Switzerland, and the home country, for example, Eritrea, differences.
Problemem są nie tylko umiejętności językowe, ale i różnorodność doświadczeń i rozbieżność w kompetencjach. Państwo goszczące, czyli Szwajcaria i Erytrea na przykład, mają spore różnice między sobą.
When the differences become more, the challenges become also more. More specifically, the Factors of the immigrants to get into the job market.
Są też różne czynniki motywacyjne, czyli jaka motywacja stoi za wejściem na rynek przez imigrantów.
There are some challenges we also face in this aspect, but somehow the collaborative approach of Swiss integration system works together to optimize getting all of these challenges and also integrate them into the Swiss market.
Tutaj też widzimy pewne wyzwania i dlatego stosujemy podejście oparte na współpracę w szwajcarskim systemie integracji. Staramy się zoptymalizować wspólne zwalczanie wszystkich tych wyzwań i zapewnić szybką integrację migrantów ze szwajcarskim rynkiem.
The next thing is, in Swiss labor market, in Switzerland have very high expectation in terms of the candidate profile.
Szwajcarski rynek pracy ma bardzo duże oczekiwania, jeśli chodzi o profil kandydatów do pracy.
Employees looking for very strong qualification, proven work experience, and a high professional standard.
Szuka się wysokich kwalifikacji, doświadczenia zawodowego i stosuje się wysokie standardy zawodowe.
Often, even foreign diplomas are not being recognized. So that's a major challenges that we face here in Switzerland, because, for example, nursing from Germany, maybe they can do the nursing with some sort of courses, but from other part of the country, they may have to go through the study again, or maybe some of the countries may be study, some of the countries smaller studies, but the recognition is very difficult in Switzerland.
Nie uznaje się dyplomów zagranicznych, co jest dużym wyzwaniem w Szwajcarii. Na przykład pielęgniarki z Niemiec mogą wykonywać swój zawód, ale muszą przejść przez jakieś kursy albo muszą powtórzyć studia. Dla niektórych państw jest to obowiązek, a zatem wzajemne uznawanie dyplomów jest problemem w Szwajcarii.
But there are NGOs and also the governmental cantons together, they're working together on this aspect to optimize how to get this certification recognized.
Kantony, rząd i organizacje pozarządowe współpracują w tym zakresie, by zoptymalizować wzajemne uznawanie dyplomów.
One hand, we face a significant shortage of challenge. On the other hand, we also have challenges integrating migrants into the labor market.
Z jednej strony widzimy problem z niedoborem odpowiednich kompetencji na rynku pracy i z drugiej strony mamy wyzwanie polegające na tym, że migranci nie integrują się z rynkiem pracy.
This creates a gap between what employees need and the qualification each individual brings.
To prowadzi do powstania luki między potrzebami pracodawców a pracowników.
And bridging these gaps requires more than the language skills. It requires actually targeted training, workplace experience, and also support system that helps migrants to develop the necessary competence that match with the Swiss
By zasypać tę lukę, potrzebne są wyższe umiejętności językowe, bardziej celowane szkolenia, zapewnienie możliwości zdobycia doświadczenia zawodowego. I tutaj wchodzi nasz system wsparcia, który wspiera migrantów, pomaga im zdobyć niezbędne kompetencje.
economy. So in this aspect, actually, the NGOs are stepping in, playing a massive role promoting and also supporting labor market integration.
Organizacje pozarządowe odgrywają tutaj ogromną rolę, wspierają i promują integrację ekonomiczną.
Like already Natasha and Tina, they already have mentioned this.
Natasza i Tina już wspominały o NGO-sach.
They provide actually job coaching, language courses, and also job preparation, and help match migrants' profile to the labor market needs.
NGO-sy zapewniają doradztwo zawodowe, kursy językowe, przygotowanie do podjęcia pracy zawodowej i starają się pomagać migrantom w osiągnięciu profilu kandydata, który odpowiada na zapotrzebowanie rynku pracy.
It is a long, long process and also challenging part of the process, integrating them into the job market, but at the end, we all getting the win-win situation.
Jest to oczywiście długi proces, jest pełen trudności, jednak pod koniec zależy nam przecież na zintegrowaniu ich z rynkiem pracy, a zatem jest to sytuacja korzystna dla obu stron.
Looking at Switzerland as a whole, about 40% of the residents aged above 15 have migrant background, who have Swiss nationality and who don't have the Swiss Nationality, including the whole population.
Teraz patrząc na całą Szwajcarię, mamy 40% populacji powyżej 15 lat, która ma pochodzenie migranckie.
Around quarter of the population are foreign nationals, which means they do not have Swiss nationality.
Około 20% szwajcarskiej populacji to ludność zagraniczna, która nie ma narodowości szwajcarskiej.
And 50,000 Polish are living in Switzerland without Swiss nationality.
Mamy 50 tysięcy Polaków, którzy nie legitymują się narodowością szwajcarską.
And if you count the whole with the Swiss nationality, it might probably be a little bit higher.
Więc jeśli policzyć osoby z narodowości szwajcarskiej, to widzimy, że ta struktura populacji jest bardzo różnorodna.
Let's look at the Canton Basel-Landschaft that I'm going to specifically talk about. It has 84 municipalities, like Gemeinde we call it, and 2 cities.
Nasz kanton ma 85 gmin, czyli Gemeinde, przepraszam, 84
So very small cities, municipalities from the larger ones.
gminy
So they all work together to actually, optimize the work integration together with the cantons and also with the federal government and NGOs.
i mamy dwa większe miasta. Wszystkie te jednostki administracyjne współpracują ze sobą, by zoptymalizować działania integracyjne. Kantony współpracują z rządem federalnym i z organizacjami pozarządowymi.
Over 40% of the population are foreign background, and Polish population, it's about 1,600 without Swiss nationality.
40% populacji ma pochodzenie zagraniczne. Mamy też 1600 osób z Polski, które nie mają szwajcarskiego obywatelstwa.
So let's go into look at the labor market integration in Switzerland is a collaborative process.
Popatrzmy teraz na integrację z rynkiem pracy w Szwajcarii. Tak jak mówiłam, jest to proces oparty na współpracy.
At the federal level, two offices oversee integration policies and measures.
Mamy dwa urzędy na poziomie federalnym, które nadzorują środki i polityki integracyjne.
One we already heard from the SEM, Mr.
O jednym już
Bergler. And the other one is SECO.
mówił jeden z poprzednich prelegentów, pan Engler, SEM.
SECO is the economic department on the federal level, and they mostly take in charge of the migrants who doesn't have the refugee status.
Jest to Departament do Spraw Gospodarki. SEM zajmuje się przede wszystkim migrantami, którzy nie mają statusu uchodźcy.
So let's just go through this process first, and I'll come back to the same process what Mr.
Najpierw omówię ten proces
Engelberg mentioned.
i potem wspomnę o tym procesie, o którym mówił już pan Engler.
So in Basel-Land, we have this KIGA, that's an economic office for the economic office, cantonal economic office.
Mamy też Urząd do Spraw,
They work together with SECO and also NGOs, for example, Our Families, Basel-Land, to get these people, the migrants, into the
mamy też kantonalne Biuro do Spraw Gospodarki, nazywa się KIGA, w skrócie, współpracuje z SECO, z tym federalnym urzędem i z organizacjami pozarządowymi. Celem jest włączenie migrantów do gospodarki, to oczywiście jeden cel.
economy. And on the other hand, we have SEM. We already have spoken. The first speaker has already mentioned about it.
I mamy też drugi urząd, w skrócie SEM.
And when it comes to Canton Basel-Landschaft, we have actually an office called Social Welfare. They work together with the refugees.
I mamy jeszcze Biuro do Spraw Pomocy Społecznej.
They are responsible for refugees to integrate them into job market.
To biuro zajmuje się integracją społeczną migrantów.
And on the other hand, the agencies, cities and Gemeinden are the final, take the final part of the responsibility to get these asylum seekers and also migrants into the job market.
Mamy tutaj 86 miast i gmin, które podejmują się tej odpowiedzialności, by zaopiekować się azylantami, a także migrantami i umożliwić im wejście na rynek pracy.
Just for a quick example, as myself, as a migrant came Came from England to here.
Ja sama przyjechałam tutaj z Anglii jako migrantka.
I came here for studying and working, so I was considered as a global employee, so I didn't have to go through all these processes.
Podjęłam tutaj studia, potem pracę i byłam międzynarodowym pracownikiem, więc nie musiałam przejść przez te wszystkie procesy, ale mój brat przybył tutaj jako uchodźca i przybył do innego kantonu, do Glarus.
But on the other hand, my brother, he came as a refugee to another canton, a very small canton called Glarus. And there he went through all the process and he didn't speak any German.
I on musiał przejść przez cały ten proces.
And then it took him about 15 years to finish his nursing diploma here in Switzerland.
Nie mówił ani słowa po niemiecku. Potrzebował 15 lat, by zdobyć dyplom pielęgniarski.
Now he's even, studying further to get into
Teraz kontynuuje studia w Szwajcarii, zdobywa kolejne szczeble edukacji i pracuje w szpitalu.
further education and working for the hospitals. And there, the canton and the cities are working together with the different hospitals, for an example, in this case, and funding my brother for the education, for his education and completing, because they have also shortage of talent in the hospital staffs, so they are in need of these employees, therefore they also support.
Kantony i miasta współpracują właśnie ze szpitalami. I mój brat mógł uzyskać środki finansowe na ukończenie swojej edukacji, ponieważ szpitale cierpią na niedobory pracowników medycznych. Jest na nich duże zapotrzebowanie, więc znajduje się też wsparcie.
So it's always like win-win situation, creating a win-win situation by supporting the migrants' integration.
Staramy się tworzyć właśnie takie sytuacje korzystne dla obu stron, takie sytuacje win-win, żeby integrować migrantów.
I have chosen two NGOs actually,
Wybrałam dwie organizacje pozarządowe.
which is ILD, Ausländerdienst Basel-Land, which means Foreigners Services.
ALD, która zapewnia różne usługi dla migrantów.
This was initially started in 1960s when Canton Basel-Land realized, oh, we have problem, we are facing problem in the society and also to the labor market to integrate them into the labor market.
Rozpoczęła swoją działalność w latach 60. XX wieku w kantonie Basel-Okręg. Wtedy zorientowaliśmy się, że mamy problem społeczny, a także ekonomiczny, że potrzebujemy ułatwiać migrantom wejście na rynek, że oni potrzebują pracy.
So we need help. We need the migrants, they need help. So therefore, they started this ILD.
I wtedy ta organizacja pozarządowa rozpoczęła swoją działalność.
I'm proud to say that I currently serve as a board member of ILD, strategic advisor in the organization for supporting or optimizing labor market integration.
Jestem w tej chwili członkinią zarządu ALD, właśnie tej organizacji. Z dumą mogę powiedzieć, że doradzam w sprawie strategii udzielania wsparcia migrantom.
What they offer is a language and qualification program and early childhood support.
Organizacja oferuje program podnoszenia kwalifikacji językowych i ogólnie kwalifikacji zawodowych, a także wsparcie dla małych dzieci, tak by matki miały opiekę nad małymi dziećmi i mogły chodzić do pracy.
So the mothers can leave their children at the offices or these kindergarten, and then they can go to the work. And we also provide information and counseling session in particularly related to the job.
Zapewniamy także doradztwo i informacje, zwłaszcza związane z realizacją planów zawodowych.
Use of we use interpreters, mostly about 60 different languages we have right now.
Korzystamy z usług tłumaczy w 60 różnych językach.
And as I already mentioned, that we collaborate and coordinate with the federal government and the canton municipalities and the partner organization to optimize this process.
Jak już wspomniałam, Współpracujemy i koordynujemy działania z rządem federalnym, a także z kantonami i z gminami i różnymi organizacjami partnerskimi, by zoptymalizować ten proces.
If you would like to know more about how this function, this Ausländer Basel-Land, for the migrants, not for the refugees, I can give you some more perspective after the presentation.
Jeśli chcieliby Państwo dowiedzieć się więcej na temat tych procesów dla migrantów, dla uchodźców, to bardzo chętnie udzielę odpowiedzi na różne pytania.
You can communicate with me because we don't have time to go through all of this.
Można zadawać pytania na czacie, można się ze mną kontaktować.
The next NGO called Zurechtko Nordwestschweiz, that means in Swiss German, that means
Nie mam w tej chwili czasu opowiedzieć o wszystkich szczegółach. Wybrałam dwie organizacje. Druga to Zurechtko,
to arrive and to manage adequately.
co w szwajcarskim niemieckim oznacza przybycie
It was founded in 2019 to support refugees, particularly to ease their labor integration in Basel-Land.
i nadawanie kierunku.
And I was also involved, I was part of the program developer and concept developer in these organizations.
Organizacja powstała w 2019 roku i wspiera uchodźców, zwłaszcza w integracji z rynkiem pracy. Tutaj także byłam zaangażowana w pracę nad opracowywaniem różnych programów i koncepcji, która nadaje kierunek tej organizacji.
We have developed concept and programs that matches with the SEM integration agenda and also cantonal integration programs. And also our cantonal
Misja i działania tej organizacji jest spójna z programem na rzecz integracji Urzędu SEM, o którym już mówiłam, i zajmuje się wspieraniem także kantonalnych programów integracji.
regulations and rules. We have to actually, we actually established about 10 different programs, and 6 have been accepted for the labor integration. And we have been implementing these programs for the last 5 to 6 years very successfully, working together with the Gemeinden, that means communities and cities, to get the asylum seekers into the job market as much as and as effective as possible.
Musi zatem być dostosowana do zasad obowiązujących na szczeblu kantonalnym. Mamy teraz 10 różnych programów, 6 zostało zaakceptowanych w zakresie integracji z rynkiem pracy i wdrażamy je przez ostatnie 5 do 6 lat. Współpracujemy z gminami, a także z miastami, by zapewnić możliwości wejścia azylantów na rynek pracy.
The final part of the presentation, or the part of the presentation is that the gastronomy sector, particularly in Basel, region of Basel, along with also the hospitality sector, they
Chcemy być tak skuteczni, jak to możliwe. I ostatnia część mojej prezentacji dotyczy wchodzenia na rynek gastronomiczny, czyli tego projektu Gastro Einstieg.
are facing shortage of talents, personnel shortage, because Swiss they don't want to work in the gastronomy sector anymore.
Dotyczy on też sektora hotelowego. Tutaj cierpimy na niedobór pracowników z odpowiednimi kwalifikacjami, ponieważ Szwajcarzy już nie chcą pracować w gastronomii.
And so this leads to many restaurants closing down in the region in the past few years.
I wiele restauracji w ostatnich latach w naszym regionie po prostu się zamknęło.
To tackle this while supporting the refugees, in collaboration with the canton, I initiated a project.
Dlatego wspieramy uchodźców w zdobywaniu kwalifikacji w tym obszarze.
We are launching this project called Gastro Einstieg at a historical restaurant in Basel-Land.
Współpracujemy z kantonem i wdrożyliśmy ten projekt Gastro Einstieg
So therefore, the people can get into the job market, and also the sector, gastronomy sector, can reduce their problems in terms of personnel shortage.
w restauracji o długiej historii w kantonie Bazylea Okręg. Te osoby, które mają trudności z wejściem na rynek, na sektor gastronomiczny, mogą tutaj skorzystać ze wsparcia i zostać pracownikami takiej restauracji.
Throughout this initiative, we aim to achieve a win-win situation for the economy, for the migrants, and also for The municipalities and the canton.
Tak jak mówiłam, chodzi nam o sytuację korzystną dla obu stron, czyli i dla gospodarki, i dla migrantów, i też dla gmin.
The Gastronomic project main focus is to help participants to understand Swiss gastronomy and also interest and motivation, creating the interest and motivation, spark the motivational aspect for the profession, and also give them the skills needed to enter the industry.
Ten projekt gastronomiczny skupia się na tym, by pomóc uczestnikom zrozumieć, jak działa gastronomia w Szwajcarii. Chcę wzbudzić w nich zainteresowanie i motywację. Chcę uruchomić tę motywację wewnętrzną, by te osoby zaangażowały się w ten zawód, a także dostarcza niezbędnych umiejętności, by podjąć pracę w tej branży.
Participants receive language training, theoretical coaching through role plays and videos and practical exercises, because they don't speak most often German, even if they do, very basic.
Zapewniamy też szkolenia językowe, zapewniamy coaching, doradztwo. Mamy różne takie ćwiczenia praktyczne, filmiki wideo, gry polegające na przyjmowaniu różnych ról, ponieważ najczęściej te osoby nie mówią po niemiecku.
So theory is very difficult. So we came up with this, different videos that they can understand and they can get the idea how this works.
Mamy więc filmiki, które pozwalają tym osobom zrozumieć, jak działa ten cały system gastronomiczny.
And on the other hand, hands-on practical training in the premium restaurant.
I też przeprowadzamy praktyczne szkolenia w restauracjach premium.
Throughout this program, we also connect participant directly with the labor market to,
W ramach tego programu też bezpośrednio łączymy uczestników z pracodawcami na rynku pracy.
so that the restaurants can actually get touching to the future employees or the candidates directly.
Chcemy, by restauracje mogły skontaktować się z potencjalnymi pracownikami czy kandydatami.
So we are creating a platform to connect the participant and the labor market.
Tworzymy więc taką platformę, by umożliwić taki kontakt.
Oh, I'm done. <laughs> Okay, our goal is to support actually each participant until they are fully integrated into the restaurant and able to build long-term stable employment.
Naszym celem jest wspierać każdego uczestnika aż do osiągnięcia pełnej integracji z restauracją. I chcemy doprowadzić do długofalowego, stabilnego zatrudnienia.
Just to summarize, labor market integration has a long history.
Jeszcze podsumuję.
Cities face ongoing challenges in bringing diverse migrants into the labor market, but at the end, we also try to create a win-win situation for everybody.
Integracja ekonomiczna ma długą historię w Szwajcarii. Miasta oczywiście mierzą się z różnymi wyzwaniami w wprowadzaniu różnorodnych migrantów na rynek pracy, ale zawsze staramy się działać na korzyść wszystkich interesariuszy i działamy na rzecz równości.
If you would like to have more questions or anything else, details, that's my address, and you can always communicate with me.
Jeśli ktoś ma jakieś pytania, tu są moje dane kontaktowe.
Thank you.
Zachęcam do kontaktu i bardzo dziękuję.
Dusza.